Cześć, słuchajcie, był turniej w Merfolku, był Pre-Release, także dzisiaj był turniej, był bardzo ciekawy. No nie poszło do końca naszej ekipy tak, jakbyśmy chcieli, ale słuchajcie, nie zawsze się wygrywa. Natomiast mamy to, co jest jeszcze nieosiągalne na rynku, mianowicie Pre-Release w dodatku Paradox Rift. Sklep Merfolk w Pruszkowie, organizator m.in. turniej Akademii Nauki Pojedynków Pokemonowych, także bardzo fajna opcja, bo można się nauczyć grać, można wziąć udział w turnieju. Na pewno mają Akademię Naukę i pokazy dla początkujących, na przykład w poniedziałki, tak? Następnie w piątki no, mają takie klasyczne już turnieje typowe. A w środy luźny turniej, głównie dla najmłodszych. Natomiast słuchaj, no jeżeli chcesz, zawsze możesz wpaść do Merfolka, spróbować swoich sił. A oczywiście na każdy turniej jest wpisowe, także nie ma tak, że grasz o nic, zawsze możesz coś fajnego wygrać. Chociażby dodatek, który jeszcze oficjalnie nie wyszedł, tak? Można też wygrać prize packi, co jest super fajną opcją. No i co jeszcze mogę wam powiedzieć? Kurczę, no mocne zaskoczenie, że się udało tym razem dorwać. Oczywiście mają też Magic the Gathering, mają też inne karcianki, stąd jakby warto do nich zajrzeć i zobaczyć, co jest u nich ciekawego. No ale chyba to jest ten moment, w którym powinienem zacząć otwierać, bo to fajnie się gada, fajnie się gada, ale co tu jest, słuchajcie? Jest cała masa, zobaczcie, kurde, zobaczcie, ile tu jest, ach, 4 boostery, książeczka, o, Iron Bundle Future, no dobrze, dobrze, co mamy tutaj? Mamy tutaj taką książeczkę przed tebekiem, <laughs> no ale to już daje obraz mniej więcej, co tu będzie fajnego. Oczywiście wszyscy myślą, już marzą o tej parasolce, o dziewczynie z parasolką. A ja nie wiem, czy ja dokładnie akurat na nią będę liczył. Natomiast no na pewno zaraz się dowiemy. Zobaczmy, co mamy tutaj, bo boostery boosterami, ale tu mamy promeczkę. W środeczku jest promeczka. Oj, te kurcze zapięcia. Uwielbiam je po prostu. Się otwiera najlepiej niestety nożyczkami. Nie ma. Po prostu się otworzy. Ciach, nie. Musi być trudno.
Słuchajcie. No pachną, pachną, słuchajcie, nowością, pachną świeżą farbą, także dobrze jest. Zobaczmy, co mamy tutaj. Mamy Iron Bundla HP100. Kładziemy go ładnie. Trainer Tipa mamy z Paradox Riftem. Też fantastycznie. Mamy no, oczywiście tonę energii. Jakby ktoś nie miał energii, to zawsze może mieć jej więcej. Mamy dobrze, mamy pierwszą kartę Pokemona. Mamy Wimpoda. Sztuk 3. Golisopod. No to ewolucja może przejść. Espathra. Flittle. Natu. Xatu. O, zwykły Iron Bundle. Billy Transfer. Jack. Larry. Nimona tu. O, tulip. Ja mogę tulipę dostać. Nie obrażę się. Megoza, Nestball. I tak. Dobra. Jakby ktoś chciał spróbować. <laughs> Ale nie sądzę, że się uda. Z tej prostej przyczyny, że jest jeszcze oficjalnie niedostępny ten dodatek. A, dobrze. Także mamy to. I uwaga, pierwszy, inauguracyjny Paradox Rift. Uwaga. Zbudujmy swoją armię Pokemonów. Słuchajcie, to jest totalna inauguracja, więc zakładam, że to jest tak, jak było poprzednio. A, no i te karty są zwykłymi kartami, tak? To one nie mają ani... Standardowo nie mają tych trybów takich jak, nie wiem, holo, nie holo, reverse. No te karty są typowo do grania, także jakby ktoś chciał, to dajcie znać w komentarzach, ugadamy się co do impostu, bo ja po prostu tego nie będę potrzebował. Tu mamy kodzik. No i teraz tak. Standardowo, no to teraz tak naprawdę tu była energia i okej, jest energia, siła i ogień. I mamy Porygona, Oricorio, Toedscruel, Charcadet, Stin, Gliscor, Absol, ale zobaczcie, jaki ten Absol jest fajny. On jest taki trochę rysunkowy. Pierwszym, słuchajcie, rewersem jest Future Booster Energy Capsule. Drugim rewersem jest Natu. Uuu, no na grubo, Zekrom Holo. Całkiem w porządku. No to dziwne jest takie błyszczące teraz są te rewersy tutaj, nie? Takie metaliczne. I standardowe też są, ale ten jest taki metaliczny. No dobra. Patrzymy na następnego, słuchajcie. Co on tam chowa, to on nam tutaj pokaże. Zaraz się okaże, że Zekrumów to jest cała masa.
O, zrobiłem gafę, wiecie co? Mówiłem, ale bez mikrofonów. Więc teraz ciekawe, czy będzie mnie dobrze słychać, czy nie. Ale mam cichą nadzieję, że mimo wszystko cały czas było mnie słychać i to się gdzieś nagrało. No bo jak gdyby nie będę otwierał <laughs> ponownie, no bo już jest otwarte wszystko. Dobra, a drugi z inauguracyjnych. Jaka tu jest ta woda? Powrót do wody, dobra. I mamy Mantykę, Minuna, Double Blade'a, Miltanka, Toedscruela, Scream Tail, Ancient, Technical Machine Devotion. To chyba chodzi o to, że on się deewoluuje, nie? Honedge i Norman. Volcanion. No dobra, mamy Volcaniona. Dwa rewersy. Spoko. To są te właściwe karty, tamte tak nie do końca. To ja tutaj tak sobie położę, żeby się nie pomieszały. No jakaś Gardevoir mogłaby tu wyskoczyć, wiecie, bo w końcu dodatek ma na niej się opierać, nie? Poza oczywiście tą zmianą na Future oraz o, Double Blade. Uwaga. Patrz. Energia błyskawicy. Double Blade, Surskit, Magby, Flamingo, Durant, Earth Vessel, Medical Energy, Toedscool, Honedge, Chihu, ale holo. Okej. Fajnie, fajnie, pozytywnie. No słuchajcie, jak na razie same holki wypadają, tak? O, tutaj ten brzydal. Ale też jakiś, zobaczcie, taki trochę tak jakby wodny, ale z metalem. Zobaczymy, co tam pokaże się w środku. I lecimy. Zwykła energia. I mamy Feebasa, Aipoma, Pancerza, Gibita, Simsage'a, Normana, Orthworm, Porygon na rewersie, Miltank reverse i Palkia. No ładnie, ładnie. Fajnie, że Palkia wypadła w holce jako jedna z pierwszych. To zawsze budujące jest bardzo.
Także słuchajcie, no co prawda nie ma jakiegoś spektakularnego dropu z tego pre-release'owego bundle boxa, buster boxa, czy jak on tam się nazywa, Battle, Build Battle. No, słuchajcie, jest pudełeczko, wykorzysta się na pewno, ale fajnie, było dużo, dużo drop, dużo holek weszło, 4 holki. Także ciekawie. No jestem ciekaw, czy takie zwykłe zupełnie będą jakoś pokazywały coś lepszego boostery, ale to za chwilę. Na